Zapraszam na filmik o tematyce Sokrates Cafe. Mateusz Lembicz. W dzisiejszym filmiku chciałbym poruszyć temat, jak bardzo potrzebujemy innych ludzi, a jak bardzo oni potrzebują nas. Od zawsze towarzyszy nam od momentu narodzin obecność drugiego człowieka, stąd też jego obecność do życia jest nam niezbędna i to dzięki drugiemu człowiekowi, człowiekowi możemy odkrywać świat, on nas też wspiera, może mobilizować. Także no też niebagatela mówi się, że, że człowiek jest istotą społeczną, więc siłą rzeczy potrzebuje innych ludzi do tworzenia relacji, niezależnie od płci właśnie. Czy też właśnie spełnić tą potrzebę samorealizacji, gdyż też od innych ludzi się uczymy. Także, także też potrzebę właśnie szacunku, afiliacji, czyli też, że chcemy przynależeć do jakiejś grupy osób. Czy to nie... I też zawierając relacje nie jesteśmy niezależni, jak to było mowa, jak była mowa w książce Stephena Coveya Siedem nawyków skutecznego działania, tylko też czasami jesteśmy współzależni, czyli też gdzieś ta obecność drugiego człowieka nam towarzyszy. Czyli też czasami możemy potrzebować innych ludzi, żeby nam pomogli. Także, także ta obecność człowieka nam towarzyszyła, towarzyszy i będzie towarzyszyć w rozwoju każdego z nas właśnie. No i też, żeby realizować podstawowe potrzeby właśnie szacunku, czy też tego bezpieczeństwa społecznego, no i też zawierania relacji, przyjaźni, może nie tylko przyjaźni, ale też z płcią przeciwną, także, także ta, ta potrzeba drugiego człowieka jest nam niezbędna, a i wiadomo, że inni nas potrzebują, bo to każda relacja społeczna opiera się na zasadzie symbiozy, że wspieramy się wzajemnie, Spędzamy ze sobą czas, no i dostarczamy sobie tym samym szczęścia w relacji z drugą osobą i też no, spędzanie, spędzamy ze sobą czas właśnie na różnych aktywnościach, więc możemy się uzupełniać i tym samym i, i tym samym się odwdzięczać i dziękować temu drugiemu człowiekowi, że jest. Stąd moja teza, że bardzo potrzebujemy innych ludzi i oni bardzo potrzebują nas. To by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.